Gdy wejdziemy do stajni, nagle przez ścianę przechodzą duchy, klacz ze źrebakiem. Kierują się one w stronę pomieszczenia, gdzie w tamtym roku stała dziewczynka i śpiewała piosenkę o Glumanie. Może to nie przypadek, że akurat tam skręcają. Skoro duchy pojawiają się w miejscach, gdzie zginęły, to prawdopodobnie te konie mieszkały w stajni, która kiedyś znajdowała się obok naszej. Możliwe, że to właśnie Gluman je zabił, zamieniając ich podkowy w klej, dlatego tak wolno się poruszają. W tym roku na szlaku możemy spotkać dziewczyny, które opowiadają nam historię o Glumanie. Podczas niebieskiego księżyca Jorvik spowija woskowaty blask. Wtedy to właśnie Gluman budzi się z głębokiego snu. Gluman uderza, gdy się tego nie spodziewasz, zajmując się swoim koniem po całym ciężkim dniu. Nie dzieje się nic nadzwyczajnego, oprócz niebieskiego księżyca wiszącego nisko na nieboskłonie. Być może zapomniałaś zamknąć drzwi do stajni, a delikatny wiaterek otworzył je na oścież. Gluman kroczy tylko w świetle niebieskiego księżyca, a ty właśnie zaprosiłaś go do środka. Od tej chwili nie możesz się pozbyć wrażenia, że ktoś cię obserwuje. Dostajesz gęsiej skórki, a potem zaczyna kapać. Rozglądasz się na lewo i prawo, ale widzisz jedynie pustą stajnię skąpaną w blasku księżyca. Chwila, a co to jest na podłodze? Idziesz w stronę kałuży kleju, która pojawiła się znikąd. Spoglądasz w nią i widzisz własne odbicie. Ale to nie wszystko. Kropla kleju ląduje na twoim ramieniu. Wtedy właśnie dostrzegasz jego odbicie w kałuży. To Gluman wisi ci nad głową. Schowaj się wśród siana, zaczekaj do rana. Nie odzywaj się wcale, oczy miej otwarte stale. Jeśli spojrzysz Glumanowi w oczy, stanie się czymś więcej niż tylko wytworem twojej wyobraźni. Zabierze ci konie i zamieni ich podkowy w klej. Najbliższa pełnia niebieskiego księżyca ma się pojawić trzydziestego pierwszego października tego roku, akurat na Halloween. Może Star Stable coś dla nas przygotuje i w naszej stajni pojawi się Gluman? Pozostaje nam tylko czekać, ale lepiej wtedy strzec naszych koni. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Życzę wam udanego Halloween.